Sporo razy przejeżdżana obok pociągiem, właśnie tym torem, co pode mną. Dolina Noteci. Ten widok makro superowy. A to północny kraniec Pradoliny o Toruńsko-Eberswaldzkiej. Lodowiec postanowił płynąć ze wschodu na zachód. No i znalazł sobie tutaj o, jakby drogę roztopia, roztapiania się. A te skarpy, no to już jego kraniec. Bardzo malowniczo na skalę makro, na skalę mikro prawdopodobnie równie malowniczo, jeżeli przyjedzie się tu od, o odpowiedniej porze, jakby wczesną wiosną, bo łany miłka wiosennego, ostnicy Jana czy pełnika europejskiego muszą wyglądać tutaj niesamowicie. No to alea iacta est. trzy, sześć, cztery, trzysta sześćdziesiąt cztery. Do zobaczenia. Rezerwat Skarpy Ślesińskie. Ciągną się wzdłuż tej kolei z Nakła do Bydgoszczy i są w dwóch płatach. Tamten wschodni płat, tablicę widać nawet z pociągu. Tak samo zresztą jak i ten zachodni. Ta tablica jest gdzieś pode mną i ona jest sporo wyraźniejsza. Tamta wyblakła, a ta sporo wyraźniejsza. Ja ją teraz sobie <laughs> sfilmuję z drugiej strony, ale chciałem spojrzeć na tą skarpę, jak ona się prezentuje od południa. No, przy budowie kolei ona została obcięta. Ten stok jest sztucznie stworzony. Tu o, z lewej strony, z zachodniej strony to jest naturalna. Dookoła widać ten charakter stepowy, ale chyba w tym miejscu on jest jakby najbardziej widowiskowy. No nie można odmówić urody temu miejscu. To krajobrazowo też jest pięknie. No i te roślinki kserotermiczne na takich nasłonecznionych zboczach tworzą zbiorowisko, które jest bardzo rzadkie, wyjątkowe w Polsce. No to parę kolorowych stworzeń na koniec. To mówiłem ja, tysiąc rezerwatów.